To, co widzieliście, to był detoks i efekty po detoksie. Osobiście nigdy nie planowałam być na detoksie z jednego względu. Detoks wyłącznie kojarzył mi się z głodówkami albo z sokowaniem przez kilka dni w celu pozbycia się toksyn z naszego organizmu. Co więc się stało, że Mary, która za każdym razem, kiedy widziała cokolwiek związanego z detoksem, mówiła stanowczo nie, stwierdziła, że jednak sobie detoks zrobi. Historia krótka z mojego życia. Byłam na zakupach w Biedrze, znalazłam w koszyku kolejną książkę Agnieszki Mielczarek, 5 lat młodsza w 5 tygodni. Potem stwierdziłam w domu, że chcę zobaczyć, co się dzieje u Agnieszki i z Agnieszką. Więc weszłam do niej na Instagram i zobaczyłam 100 z 3 książek. W tym właśnie nową pozycję Detoks dla opornych. Zdziwiłam się, dlatego że Agnieszkę wyłącznie kojarzyłam ze zdrowym odżywianiem i nie z głodzeniem. Dlatego się zainteresowałam się. Sprawdziłam kilka opinii w internecie i zamówiłam książkę, bo było właśnie bardzo podkreślone w recenzjach zdrowe jedzenie przy detoksie. Więc jeżeli chodzi o taki detoks, gdzie ja mogę jeść, a nawet mogę jeść 5 razy dziennie, to ja się oczywiście piszę. No ale o co chodzi z tym detoksem? Ogólnie chodzi o usunięcie toksyn z naszego organizmu i doskonale o tym wiecie, że toksyny znajdują się zarówno w jedzeniu, jak i w powietrzu. Niestety smog, który był w ostatnim zimie i jeszcze teraz, jak sprawdzam właśnie aplikację Kanarka i cały czas widzę te słupki, że jednak są podwyższone i przekroczone są normy, no to faktycznie musimy oczyścić nasz organizm. I też tutaj historia z mojego życia, pokażę Wam rozmowę ze swoim chłopakiem. O co chodzi z tym detoksem? Co to da człowiekowi? Usuwa toksyny z organizmu, a jak wytrzymasz 21 dni, to cała krew jest wyczyszczona. Uzupełnia mikroelementy. Wypłukuje metale ciężkie. A to trudne jest, że trzeba wytrzymać? Jesz zupy, surówki, kiszonki, pijesz koktajle, nie ma jajek, mleka, sera, mięsa, ryb, same warzywa, owoce, kiełki, orzechy, woda i mleko ryżowe, płatki jaglane, kasza jaglana, grzyby. Brzmi strasznie.
No ale sami widzicie, że ja też napisałam, że jeżeli wytrzymasz, czyli nawet dla mnie takie okrojone menu bez jajek, mleka i sera wydawało się nie do zniesienia i niemożliwe, żeby w ogóle to było dobre i pyszne. W takim razie przyszedł czas, żeby sprawdzić, czy ten detoks był faktycznie taki straszny, czy jednak był pyszny. Zapraszam Was do krótkiej relacji z tego, jak wyglądał mój 7-dniowy detoks. Praktycznie wszystkie potrawy, które jadłam podczas tych 7 dni, zostały nakręcone. Także miłego oglądania i spotkamy się za chwilę.
Identyko! Pewnie zainteresuje Was, gdzie kupowałam produkty do detoksu. Świeże warzywa oczywiście na targu, a niektóre rzeczy kupowałam również w dużych marketach. No i niektóre rzeczy ze względu na to, że chciałam mieć stuprocentową pewność, że są bio i ekologiczne i mają certyfikaty, kupiłam po prostu w sklepie z żywnością ekologiczną. Tutaj jest paczka i byłam w szoku, że pomimo tak rozerwanej paczki po bokach, jak możecie zauważyć, całe zamówienie jednak znajdowało się <laughs> na szczęście w tej paczce. Przyznam, że kupiłam małe paczuszki, ze względu na to, że na samym początku chciałam wypróbować i przetestować te 7 dni i zobaczyć, czy po prostu ta dieta mi smakuje. Ta rada, którą teraz Wam powiem, jest, uważam, najważniejszą radą, jaką możecie usłyszeć właśnie w tym filmie. To jest też coś, co ja wypracowałam sobie właśnie przy tym detoksie i czego zabrakło mi przez ostatnie co najmniej 2 lata, rozpisywania żywności i rozpisywania sobie tygodniowego planowania zakupów. I właśnie sądzę, że to jest głównym i było głównym powodem tego, że przeważnie wypróbowywałam przepisy i pomimo tego, że one były przepyszne, nigdy tego nie praktykowałam, bo czegoś mi brakowało, tego mi zostawało za dużo, tam to zapomniałam kupić, albo kupiłam nie to, co trzeba. I ogólnie rzecz biorąc, po 2-3 dniach albo po tygodniu stwierdzałam, że nie, to nie jest dla mnie. Tutaj pokazuję Wam Coś, co po prostu zagwarantuje Wam to, że wytrwacie do końca swojego detoksu. Pierwsze, bierzecie książkę, wypisujecie z tej książki, najlepiej w Excelu, każdy jeden produkt, który jest w przepisie. Idziecie przez wszystkie przepisy i te produkty, które wcześniej już zostały zapisane, no to nie powielacie, ale uzupełniacie o nowe. Macie wielką tabelę ze wszystkimi możliwymi składnikami w tej książce. Drugą rzeczą, którą robicie, to wybieracie z tych przepisów sobie na każdy jeden dzień piątkę. Piątkę przepisów, które będziecie chcieli zjeść w danym dniu. I zapisujecie sobie ją. Ja też tutaj sobie pozaznaczałam karteczkami, co było na jeden dzień, na drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy. Jak już macie to, wracacie do swojej tabeli, bierzecie pierwszy przepis i zaznaczacie sobie, że ten produkt występuje w tym przepisie. Macie wszystkie zaznaczone produkty z 7 dni, które Wam są potrzebne. Ostatnią rzeczą, którą robicie, to sobie właśnie zaznaczacie je kółeczkami, ich częstotliwość występowania. Im częściej 3 kółeczka, im mniej tego produktu jest jedno kółeczko. Ja jeszcze co robię dodatkowego, to po prostu zaznaczam sobie, które produkty chcę kupić właśnie na targu, a które chcę sobie kupić w sklepie, w dużym markecie albo jeszcze w jakimś innym moim ulubionym sklepie. I ostatnia rzecz, bardzo techniczna, po prostu zamieniacie sobie plik Excela na PDF-a, wysyłacie Bluetoothem PDF-a na komóreczkę i macie gotową listę na komórce, nie trzeba drukować, jesteśmy proekologiczni, nie będziemy drukowali za każdym razem listy zakupów. Macie to wszystko w swojej komórce i w swoim smartfonie. Idziecie na zakupy, kupujecie, gwarantuję Wam to. Macie zawsze wszystkie produkty, które są Wam potrzebne na cały tydzień. A druga rzecz, naprawdę nic nie tracicie, bo wszystko, co Wam jest potrzebne, właśnie zjecie w ciągu tych 7 dni, więc się nic nie będzie marnowało. Tadam! Ile to kosztuje? Nie dość, że detoks jest rewelacyjny, to zaraz jak usłyszycie cenę jednego dnia kosztu tego detoksu, nie uwierzycie. Możecie sobie sprawdzić sami, możecie liczyć sami. Co więcej, ja zawyżałam ceny, żeby wręcz o 10% jeszcze zawyżyć cenę niż jest prawdziwa, więc możecie jeszcze ją obniżyć. Mi wychodzi 19 zł za jeden dzień. 19 zł to jest jeden posiłek na mieście, jedno zamówienie gdziekolwiek idziecie w restauracji, jeden posiłek, rozumiecie, jedno danie kosztuje 19 zł. Bez wody. Tu macie 5 posiłków dziennie w cenie 19 zł.
I tak jak mówię, zawyżyłam, więc pewnie to jest około 17, 18, czyli wychodzi 3,50 za jeden posiłek. Nawet w strefie Two for You w McDonaldzie, która jest za piątkę, czy nawet 5,50, jak widzicie, jest taniej być na detoksie. Pomimo tego, że wygląda na luksusowe jedzenie, autentycznie jest ono tanie, proste i pyszne. Będąc na detoksie, zadbałam również o swoją skórę. Odsunęłam na bok chemiczne kosmetyki i tu faktycznie super okazało się, że robiąc zamówienie w sklepie ekologicznym dostałam dwie próbki kremów naturalnych, więc je wykorzystałam. Na twarz stosowałam również olejek marakuja. Do ciała stosowałam olejek kokosowy tłoczony na zimno, nierafinowany i również stosowałam, nie pamiętam, ten olejek. Wsparcie, pamiętajcie o wsparciu, szukajcie tego wsparcia u drugiej osoby. Najlepiej wyślijcie ten filmik do swojej ciotki, mamy, znajomej, koleżanki, kogokolwiek, z kim byście chcieli razem robić detoks i wspierajcie się właśnie w tym procesie, wysyłajcie do siebie jakieś przypomnienia, SMS-y, dzwońcie, wysyłajcie zdjęcia i zobaczycie, jak będziecie się motywować. Ja miałam to szczęście, że właśnie przychodząc z książką na targi książki, na spotkanie z Agnieszką Mielczarek, spotkałam również jej imienniczkę Agnieszkę w kolejce i czekałyśmy właśnie na Agnieszkę, wymieniłyśmy się kontaktami. No Aga, teraz mówię o tej, którą poznałam w kolejce, żebyście się nie pomylili, bo tu dużo Ag się pojawiło. Aga z kolejki okazała się przecudowną, przefantastyczną osobą, z którą motywujemy się cały czas na WhatsAppie, wysyłamy do siebie zdjęcia, mówimy o tym, co robimy w ciągu dnia i podtrzymujemy się cały czas na duchu, żeby wytrwać kolejny dzień i wytrwać kolejny dzień. Chociaż muszę podkreślić, że to wytrwanie wcale nie jest takie trudne, bo te przepisy są tak pyszne i pełne smaku, że po prostu jest to naprawdę łatwy detoks do zrobienia. Podsumowując, nie, chwila, moment, przecież jeszcze efekty. Oczywiście, Mary, wszyscy przecież przyszli na efekty, a ty teraz będziesz podsumować. No już Wam pokazuję moje efekty. Pierwszy klip, który zobaczycie, jest właśnie z dnia targów książki. Ja jestem mistrzem kamuflowania swojego sadełka, gdyż <laughs> nie jest to pierwszy rok, kiedy jesteśmy BFF. Więc od razu Wam powiem, jeżeli jeszcze macie swoje sadełko, a nie przeszliście na detoks, albo nie przeszliście na dietę ze ćwiczeniami, cokolwiek, żeby się go pozbyć, to pamiętajcie jedno, nóżkę do przodu, ustawiamy się do aparatu bokiem, wtedy optycznie się zmniejszamy, mniejszą powierzchnię po prostu obejmujemy. No Coś, czego nikt nie praktykuje. Nie wciskamy się na siłę w rzeczy, które są na nas za małe, a ubieramy rzeczy o jeden rozmiar więcej. Paseczek luźno zapinamy, a nie próbujemy się docisnąć i mamy iluzję, że jesteśmy bardzo szczupłe i przynajmniej o 5-10 km lżejsze. Także to będzie klip pierwszy, a drugi już się skapniecie, jest napisany przed i po. I oczywiście pierwszy dzień ważenia z samego rana i mierzenia na detoksie. I tak samo ósmego dnia, czyli po 7 dniach, ważenie i mierzenie z samego rana po już detoksie. Zobaczcie, ile mi ubyło, ile centymetrów zmalało, ile kilogramów mniej pokazuje waga. I teraz, podsumowując, detoks dla odpornych Agnieszki Mielczarek jest odżywianiem, najzdrowszym odżywianiem, dostarczaniem do siebie mikroelementów, uzupełnianiem wszelkich niedoborów, które macie i pozbywaniem się toksyn, a potem tylko będziecie błyszczeć i błyszczeć, i błyszczeć, i błyszczeć. I tego Wam życzę i mam nadzieję, że Was zainteresuje ta pozycja. Co więcej, to jedzenie jest tak pyszne i tak dobre i tak smaczne, że absolutnie nie przypomina żadnej diety, którą wcześniej próbowaliście, bo te potrawy mają smak i to taki smak, tak będzie u Was pachnieć, jak będziecie cokolwiek robić w domu, że każdy będzie próbował Wam coś troszeczkę przynajmniej skubnąć z talerza. A co najważniejsze, chcę Wam powiedzieć, to to, że jak Wam pokazywałam rozmowę ze swoim chłopakiem, to on na dzień dzisiejszy jest bardzo zainteresowany tym detoksem i naprawdę mówi: Mary, to jedzenie jest pyszne i wcale nie dziwię się, że zostałaś dłużej na tym detoksie. Ale o tym, dlaczego zostałam, jak zostałam, w następnym odcinku. Do zobaczenia! Pa, pa!